Dzień dobry, dzień dobry. Darek, kłaniam się nisko. No dawno mnie nie było, ale mówię, tu nie ma o czym nagrywać, więc tak na szybko wam powiem, co się dzieje. Będą refleksy, bo tu wszędzie światełka pozapalane w akwariach i tak dalej, więc no obraz nie będzie super, hiper, high definition. No co, no nic za bardzo się nie dzieje. Z 350 musiałem wyrzucić jeden korzeń, taki, potem wam go pokażę przy okazji 60, bo go położyłem tam na wierzchu. Taki tu na środku był taki, taka gałąź. Fajnie to wyglądało, ale no niestety rozpuszcza się już po latach dwóch, czy tam może trochę więcej, może trochę mniej. Także ja jestem zdania, że jednak mangrowce to mangrowce, kurde, drzewo stworzone do tego, żeby być umieszczone w wodzie. Cała reszta to jest tylko na jakąś chwilę. No co, w akwarium rybole, kurde, mają się dobrze. Oprócz neonów, <laughs> które się wykruszały, już teraz powiem wam, że tak z dnia na dzień człowiek ogląda, to się nie zastanawia. No są, bo są, ale któregoś dnia policzyłem, patrzę, a ich jest tylko 5 sztuk. 5 czy 6 z 15, które miałem. No nie jest to jakaś tam trwała, długowieczna ryba, no ale kurde, no trochę szybko według mnie się wykruszają. Nie wyskakują, nie ten, więc prawdopodobnie pojedynczo, pojedynczo padają i akwarium nie przerabia. Próbowałem też policzyć moje zbrojniki. Znaczy próbowałem policzyć. No policzyć tam ciężko, ale tak mniej więcej chociaż, o właśnie, macham do was <laughs> odbicia. Chociaż tak mniej więcej, żeby wiedzieć, ile ich tutaj jest, bo tutaj są 3 czy 4 pokolenia, ale w tych korzeniach, tu widzicie, w tych zakamarkach, wszędzie one są, kurde, tak powciskane wszędzie, że to nie ma nawet sensu tego. Może jak podorastają, albo kiedyś będę robił jakiś restart, to coś się może uda. O właśnie, ten korzeń musiałem wywalić z tego. On po prostu zrobił się miękki i zaczął się rozpuszczać. Strasznie dużo syfu, kurde, generował. Zresztą zaraz zobaczycie, bo ja tutaj nawet nie zauważyłem, a ja nim zamknąłem sobie wylot z filtra. Gdzie zamknąłem? Zatkałem. <laughs> I ta woda po prostu nie krąży w tym zbiorniku. Nawet film białkowy się zaczął robić taki dosyć spory. Ale widzicie, o, troszeczkę tylko ruszyłem, a już kurde tego pyłu pełno w zbiorniku.
Zaraz go przełożę, a spróbuję wam tylko może lepszy obraz zrobić. A muszę jakiś na kurs fotografowania chyba iść, bo <laughs> ja nie potrafię ustawić aparatu, żeby tak oddawał obraz, żeby był w miarę taki rzeczywisty, nie upiększany, nie jakiś ciemny, ani za jasny. <coughs> No właśnie, zaraz przełożę ten korzeń, zobaczycie, jak od razu się zrobi ruch wody w zbiorniku. A ja nie wiem, dlaczego go tak położyłem. No, 60 czeka cały czas na lekki taki restart. Nawet nie będzie dużego restartu, wezmę tylko te kamienie, usunę, przyniosę jakieś mniejsze otoczaki, no i te żabienice w końcu zakupię. No ale to mówię, to po urlopie, to dopiero dziś w sierpniu. O, widać? Od razu, kurde, tafla wody zaczęła się ruszać i bliki się zaczęły robić. No, te moje babki zostaną, tu mówię, trochę kamyczków im tam przyniosę, takich mniejszych otoczaków, kurde, i tę żabienicę tutaj posadzę. Ta blyksa tu na środku to jest ta uratowana z tej mojej dwudziestki zaglonionej. Dwudziestkę miałem wam pokazać, ale w sumie tam nie ma co pokazywać. O, no, widzicie, zbrojniki trochę zeżarły, to nawet nie ma co. Kawałek można odłamać bez żadnego problemu tej gałęzi. Tyle. No, nieśmiertelny Danio już też się ma ku końcowi, bo widać, że już brzuch jakiś taki dostaje dziwnych kształtów, jakieś tam plamy. No, będzie o czym myśleć. Przyjdą żabieniczki, będzie o czym myśleć, jak to zarybić. No, przełożyłem ten korzeń. No, na wierzchu do jakiegoś terrarium może by się nadawał, ale nie do akwarium. Za krótko. 2 lata według mnie korzeń w akwarium to jest za krótko. Ja nie robię restartów co roku, jak w niektórych zbiornikach, więc u mnie korzenie muszą leżeć przynajmniej 5, 6, 7 lat, kurde, w zbiorniku i nie gnić po prostu. Dobra, tyle. Miałem jeszcze wam wrzucić coś o temperaturze wody na lato, ale myślę, że moje zdanie znacie. Według mnie niepotrzebne są żadne chłodziarki, ani żadne ten. Mamy w końcu ryby tropikalne. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!